Matura dwa tysiące dwadzieścia Informatyka. Tak jak w poprzednich zadaniach pokazywałam, mamy znowu trzy pliki: państwa, języki i użytkownicy. W państwach mamy państwo, kontynent, populacja w milionach. W użytkownikach mamy państwo, język, użytkownicy, czyli liczba posługujących się danym językiem mieszkańców tego państwa, podana w milionach, i jest yy, napisane, czy jest to język urzędowy, czy nie, ten dany język. Na przykład w Chinach język mandaryński bez polskich znaków jest tylu użytkowników tego języka i jest to język urzędowy. I zadanie pięć kropka pięć. Znajdź państwa, w których co najmniej trzydzieści procent populacji posługuje się językiem, który nie jest językiem urzędowym obowiązującym w tym państwie. Dla każdego takiego państwa podaj jego nazwę i język, którym posługuje się co najmniej trzydzieści procent populacji, a który nie jest językiem urzędowym w tym państwie, oraz procent populacji posługującej się tym językiem. Otwieram Office Access, czyli bazę danych. Tutaj sobie ustawiam miejsce, w którym mają się zapisać programy. Nazwę na przykład film pięć pięć.
I tworzę taką bazę. I teraz będę wczytywać pliki. Plik tekstowy, pliki, które były dołączone do matury. Języki. Pierwszy wiersz zawiera nazwę pór. Robię to tak samo jak w poprzednich filmach. Mam języki, tabelkę z językami. Teraz następny to będą państwa. Mam tabelkę państwa. Tu jak widać poza państwem jest populacja. Ona będzie mi potrzebna do wyliczania, ile procent ludzi mówi tym nieurzędowym językiem. I jeszcze będą potrzebne dane o użytkownikach. I w użytkownikach mamy właśnie to państwo, język i czy ten język jest urzędowy, tu jest tak albo nie, i ilu jest użytkowników, czyli w użytkownikach kolumna użytkownicy będzie nam potrzebna. Teraz relacja, tak jak poprzednio, narzędzia, relacja pomiędzy tymi tabelkami, język do użytkowników język, państwo do użytkowników państwo, państwo. Zapiszę relację.
I teraz będę przygotuję kwerendę, która będzie potrzebna do rozwiązania tego zadania. Więc wezmę projekt kwerendy, wykorzystam chyba wszystkie tabelki. A więc wezmę język, tabelki języki, wezmę język. Następnie popatrzmy, co tu będzie potrzebne. Znajdź państwa, czyli muszę wziąć państwo z tabelki państwa, wezmę państwo. Następnie będzie mi potrzebny język i liczba osób, ile osób używa ten język. I ponieważ będę musiała obliczyć e, procent e, osób, które używają tego języka, więc muszę mieć populację. Więc mam w państwie populację i jeszcze będę musiała sprawdzić, czy to jest język urzędowy w użytkownikach, czy jest urzędowy. Zobaczmy, czy te dane wystarczą. Mam język, mam państwo, mam użytkownicy tego języka. Oczywiście w milionach są te dane. Mam populację i jest to język urzędowy. Więc mnie będą interesowały języki, które nie są urzędowe. Więc zapiszę ten warunek tutaj w kryteriach not, cudzysłów, tak. Dlatego, że jeżeli jest urzędowy, to w tej kolumnie mam tak. Zobaczmy. O, teraz mam same języki, które nie są urzędowe. I teraz muszę wyświetlić, ile procent używa tego języka. Więc podzielę sobie użytkownicy przez populację i pomnożę przez sto. Będę miała wtedy w procentach. Czyli dodam sobie w mojej kwerendzie takie wyrażenie procent. Procent, dwukropek. I teraz dodam sobie tutaj takiego, taki konstruktor Ten procent to będzie kolumna, w nawiasie kwadratowym wpisuję tą kolumnę użytkownicy przez Z, zamykam, podzielone przez populacja. Kiedy kliknę tutaj procent dwukropek, napiszę i kliknę dwa razy, otwiera mi się taki konstruktor wyrażeń. Tu jest łatwiej wpisać formułę. To będzie mianowicie yy, i to będzie użytkownicy Więc kiedy tutaj prawym klawiszem myszy kliknę w konstruuj, otwiera mi się takie okienko i tutaj napisałam procent dwukropek i kolumna użytkownicy podzielona przez populację. Użytkownicy w nawiasie kwadratowym i populacja w nawiasie kwadratowym. I OK. Tylko że mam to w procentach przedstawić. Więc pomnożę to sobie przez sto. Będę miała wtedy w procentach. Widzimy, mam procenty. I teraz w naszym zadaniu mamy wyświetlić nazwę państwa i język, którym posługuje się co najmniej trzydzieści procent użytkowników. Co najmniej trzydzieści procent użytkowników. Czyli dam tutaj warunek, żeby ten procent był co najmniej trzydzieści. Więc w projekcie dodam tutaj w kryteriach więcej lub równa się trzydzieści. I teraz mam trzy takie języki nieurzędowe i to jest trzydzieści dwa procent, dwadzieścia trzydzieści trzy, czterdzieści, trzydzieści sześć, jak zaokrąglę. I mam podaną populację, czyli mam tak państwo, zobaczmy, mam państwo, Indonezja, Pakistan, Etiopia. Yy, mam procent populacji posługującej się tym językiem. Czyli to, o co chodziło w zadaniu.